Wiele, wiele miesięcy się tak naprawdę przygotowywałem. Egzamin to był trzydniowy, jeden dzień to było zaliczenie tych pięciu form, czyli coś takiego jak tam właśnie w tym kata w karate. Każda forma to zawiera różne ruchy, więc pokazanie tych pięciu form. Drugi dzień to było cztery godziny tego chisao, tego ćwiczenia, co z Leszkiem pokazujemy bez przerwy. A trzeci dzień to były dwie godziny sparingu takiego bez przerwy, więc no z, z Shifem.
Z kim sparring? Jak? Sparingi z Shifem?
No wiesz, no
Nie, nie, nie pytam się, czy ten, tylko jak takie wrażenie, jak masz taki egzamin i sparujesz sobie z nim.
znaczy, no wiadomo, że on mi pozwalał, nie? No bo jakby mi nie pozwalał, no to nie zdałbym tego nigdy. Ale chodzi o to, że no taką miał ideę pewną, że ten egzamin instruktorski to musi być coś takiego jak w tych starych szkołach, gdzieś tam karate, czy tam właśnie kung fu gdzieś w Azji, że na przykład ktoś zostawał czarnym pasem w karate i musiał stoczyć sparring w, z każdym czarnym pasem w klubie, nie?